Ludzkość od zarania dziejów fascynowała się tym, co nieznane i zapomniane. Oceany, morza, rzeki i jeziora do chwili obecnej skrywają niezliczone ilości skarbów. Zapraszam Was do Underwater Passion, świata wodnych skarbów, ich odkrywców, a także mrocznych i tajemniczych historii. El Faro, największa amerykańska morska katastrofa w ostatnich trzydziestu latach. El Faro to amerykański kontenerowiec zbudowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Pływał on po jednej regularnej tygodniowej trasie pomiędzy Florydą a Puerto Rico. Przewoził on bardzo różnego rodzaju towary, ale pierwszego października dwa tysiące piętnastego roku przewoził głównie samochody i przyczepy. Tego pechowego dnia statek został zaskoczony przez huragan trzeciego stopnia o nazwie Joaquin. Statek wpłynął prawie do oka huraganu, walcząc z dwunastometrowymi falami i wiatrem o prędkości stu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Statek poprzez uszkodzenie i niezamknięcie jednego z włazów oraz uszkodzenia spowodowane przemieszczającym się ładunkiem zaczął nabierać wody i przechylił się o piętnaście stopni na burtę. Stracił również napęd i sterowność. Cały czas nabierał wody i jego sytuacja się pogarszała. Załoga próbowała ratować siebie i statek na wszelkie możliwe sposoby, uruchamiając pompy, aby wypompować wodę, znaleźć źródło przecieku, przepompować balast z jednej burty na drugą, aby wyrównać statek. Wiedzieli oni już wtedy, że jeśli nie uratują statku, to sami nie mają szans przeżyć w środku huraganu. Kapitan nadał sygnał ratunkowy i skontaktował się z armatorem. W nagraniach z tych rozmów można usłyszeć, jak niekompetentne panie, rozmawiając z kapitanem, pytają o jego nazwisko czy przeliterowanie nazwy statku. Każą czekać na linii i przełączają połączenie, gdy sam statek tonie, a kapitan błaga o rozmowę z kompetentną osobą.
Okay, sir.
Take this paper down.
I just need your name, please.
Yes, ma'am. My name is Michael Davison.
Ship's name.
El Faro.
Spell that. E L.
Oh, man. The, t- the, the clock is ticking. Can I please speak with a Q I?
Ostatnie chwile statku były dramatyczne, a wszystkie rozmowy zapisały rejestratory. Kapitan wydał rozkaz: opuścić okręt, wszyscy do tratw, zrzucić wszystkie tratwy, uciekać ze statku, trzymać się razem. Załoga zaczęła ubierać się w kombinezony ratunkowe.
Bring the abandoned ship.
Potem było słychać rozmowę kapitana i sternika statku. Kapitanie, tonę, wszędzie pełno wody. Nie toniesz, nie panikuj, pomogę ci, chodźmy. Potem rejestrator nagrał jedynie syrenę alarmową statku oraz dźwięk wody i wyginającego się metalu.
Zginęła cała załoga statku. trzydzieści trzy ofiary, dwudziestu ośmiu Amerykanów, pięciu Polaków, w tym dwie kobiety. Raport końcowy mówi wprost o winie kapitana i złym stanie technicznym statku. Zlekceważono raporty pogodowe. Kapitan ponadto za późno wydał rozkaz opuszczenia statku. Ponad miesiąc później odnaleziono wrak El Faro. Odnalazł go U S N S Apache, amerykański holownik wyznaczony do tego zadania. Wrak spoczął w pozycji pionowej i w jednym kawałku na głębokości cztery tysiące sześćset metrów. Możemy sobie tylko wyobrażać, co czuli marynarze El Faro w ostatnich chwilach przed zatonięciem. The Almighty, ten najbardziej znany na świecie poszukiwacz i youtuber, po raz kolejny zawitał u nas na kanale z nietypową nawet jak dla niego historią. Został poproszony przez jednego ze swoich widzów o pomoc w odzyskaniu nietypowej zguby. Był nim duży czerwony pick-up, który stoczył się z rampy prosto do rzeki w czasie wodowania łodzi. Jak to się stało? Sam właściciel tego nie wie. Wysiadł na chwilę z auta i był pewien, że zaciągnął hamulec. Wszystko trwało kilka sekund i auto było już w wodzie. Na miejscu pojawiła się pomoc drogowa, ale żeby wyciągnąć auto, trzeba było zanurkować w rzece i zaczepić wielkie haki z łańcuchami o pojazd. I tu do akcji wchodzi The Almighty. Dla tak doświadczonego nurka taka akcja to nic wielkiego. Kilka chwil i auto było na lądzie. Nie pomógł on tylko właścicielowi, ale też środowisku, bo z zatopionego auta wyciekało paliwo i zatruwało rzekę. The Almighty nie ograniczył się tylko do pomocy w wyciągnięciu auta. Zorganizował internetową zrzutkę wśród swoich fanów dla pechowego właściciela na nowe auto. Fani zebrali aż dziesięć tysięcy czterysta dolarów. Jak dla mnie zasługuje on na mega, mega szacunek. Roman Digger. Po raz kolejny zwiedzamy błękitny podwodny świat razem z Romanem. Jak Roman do wody wchodzi, to bez złota nie wychodzi, więc możemy być pewni, że zobaczymy kilka błyskotek. I bum! Zaczyna się świetnie. Złota obrączka pojawia się na dnie. Chwilę później spotykamy ośmiornicę, ale nie jest ona zbyt towarzyska i szybko odpływa. Nic to nie szkodzi, bo na szczęście nam to wychodzi. W piasku błyszczy złoty krzyżyk razem z łańcuchem. Kolejny sygnał, chwila kopania i w głębokim dole pokazuje się duża złota bransoletka. Najlepsze znalezisko tego dnia. Roman znów nas nie zawiódł.
Zapraszam również do odwiedzania naszych pozostałych kanałów oraz grupy na Facebooku. Linki do pełnych historii naszych bohaterów i ich znalezisk możecie znaleźć w opisie filmu. Jeśli sami chcielibyście się podzielić historią ciekawego znaleziska, odezwijcie się na e-mail. To był Underwater Passion. Wrócimy do Was wkrótce z nowymi znaleziskami. Do zobaczenia.